A ze mną jest Artur Sękowski, piekielnie szybki, ale z przygodami na tej porannej pętli. Na porannej pętli, która do łatwych także nie należała.
Tak, natomiast przygody takie bardziej około OS-owe niż OS-owe, a mianowicie przed wjazdem na PKC Jodłownik Srebrna Góra, dosłownie tam na 3 metry przed zamknięciem drogi, zawodnicy ustawili się po prawej stronie po to, żeby mnie przepuścić jako pierwszego. Fakt, że stali na pasach. No, wyprzedzałem ich z prędkością, może nie wiem, pół kilometra na godzinę, bo wiedziałem, no widzę policjantów, przecież wiem, że nie mogę ich wyprzedzić. No jak tylko to zrobiłem, to wyskoczyło dwóch strażników, bo to już to jest strażnik Teksasu, to nie jest policja, nie? To jest... No i na bok i oczywiście. I robili też wszystko, żeby to trwało jak najdłużej. Nie dostaliśmy mandatu, ale przeczołgali nas tam 5 minut, więc spóźniliśmy się na PKC. A ja mam taki krótki ląd, więc jak coś takiego się wydarzy, od razu jestem bardzo nabuzowany i no na jodłowniku, na pierwszych mostkach nie wytrzymałem ciśnienia i miałem też zimne opony, zabrało mi tył, wpadliśmy do rowu. Na szczęście i tu dziękuję kibicom, wyszarpali nas, no ale straciliśmy raz, że tam z minutkę powiedzmy, no i tam kara za PKC, więc jesteśmy teraz 10 sekund za Maćkiem Lubiakiem. To nie znaczy, że jeszcze nie możemy tego wygrać, mamy jeszcze tak naprawdę mnóstwo kilometrów, więc postaramy się teraz uspokoić. Także przepraszam kibiców, że już nie będziemy szaleć, będziemy teraz jechać na czas, tak jak się robi po to, żeby rajdy wygrać. Był czas na szaleństwa, teraz jest czas na odrabianie strat.
To teraz spokojna głowa, zamiast kawy jakaś melisa by się przydała na serwisie i dalej w drogę.
Tak jest, postaramy się <laughs> załatwić Melisę.
Mogę załatwić z biura.
<laughs> Dzięki.
To wszystkiego dobrego. Widzimy się zatem po kolejnych odcinkach specjalnych, po kolejnej pętli 53. Rajdu Świdnickiego. Artur Sękowski z nami.
Do zobaczenia, hej.
Samochody tylno-napędowe dobrze się prowadzą na trasach 53. Rajdu Świdnickiego, prawda?
Dają radę. Gorzej jest na takich piątkowych, szóstkowych zakrętach, jak jest troszkę syfu, ale ogólnie dajemy radę.
Dlatego tutaj liczy się kierowca. Ten kierowca jest właściwy, kierowca jest bardzo szybki, kierowca ma dużo umiejętności. Jak ci się jedzie, powiedz?
Jedzie nam się wyśmienicie, bez żadnych przygód. Bawimy się rewelacyjnie. Będzie ciekawie teraz na drugiej pętli. Artur jedzie za nami, więc od połowy odcinka patrzymy w lusterko, <laughs> także będzie ciekawie.
Całkiem szybki kierowca również, prawda?
Bardzo szybki, bardzo szybki. Widziałem po czasach, to nawet w RSMP to tam 7-8 miejsca kręcą, więc super.
Jaki plan na drugą pętlę?
Jedziemy swoje, pilnujemy miejsca w swojej klasie, no i przede wszystkim meta jest dla nas najważniejsza.
Dla nas również. Także do zobaczenia na mecie.
Dzięki, do zobaczenia.
A ze mną jest Grzegorz Holchawski w jakże przepięknym, potężnym, majestatycznym Audi.
Tak, duże jest. <laughs> Ale
Jak się spisuje na tych odcinkach?
no tu jest dość szeroko, także nie mamy problemu, bo na niektórych rajdach rzeczywiście bywa wąsko. Tu jest dobrze.
A czy to jest szybki samochód, jeżeli chodzi o odcinki specjalne i prędkość maksymalną?
No, nie jest tak szybki, bo jest dosyć ciężki. On nie przyspiesza tak, jak przyspieszają te obecne samochody, dlatego że zwężka, którą tutaj niestety wymusił organizator na nas, znacznie ten samochód z jego parametr spowalnia. My tu mamy niecałe 400 koni i ono już nie jest takie, jakby się to mogło wydawać, ale nam sprawia dużą frajdę. Prędkość maksymalną wczoraj na przykład mieliśmy w granicach 186 na godzinę, także potrafi też szybko.
A ja pokazuję naszym widzom i także słuchaczom, kokpit tego samochodu jest jak w samolocie i to jest piękne w HRSMP właśnie.
W starym samolocie. <laughs> Bardzo starym, nawet bo 40-letnim. Tak, to auto właśnie już przekroczyło wiek 40 lat.
Bardzo analogowy pojazd, ale to dobrze.
No, on już trochę jest jednak zinformatyzowany, bo trochę już ma nowszej elektroniki, ale ciągle jeszcze tak w stosunku do dzisiejszej Audi jest bardzo analogowy.
Jaki plan na drugą pętlę?
Utrzymać to, co mamy do tej pory, bawić się dobrze i dojechać do mety.
To tego właśnie życzę i widzimy się na mecie.
Dziękuję bardzo.
Igor Irla, lokalny matador okazuje się. Wczoraj oczarowałeś publikę sobotnim występem i na odcinku Świdnica, ale nie tylko. Skąd ty bierzesz te umiejętności? Skąd ty bierzesz taką pasję do jazdy samochodem rajdowym?
Pasję miałem od zawsze, a umiejętności przychodzą same raczej. Z rajdu na rajd nabywam coraz więcej.
Powiedz, jak ci się podoba 53. Rajd Świdnicki?
Bardzo mi się podoba, jest szybki i techniczny. Nie mam, no jest idealny dla mnie.
Czy znajomość tych tras i bycie właśnie lokalnym zawodnikiem pomaga, czy też przeszkadza?
Nie ukrywam, że nie znam wszystkich tras do końca, ale no myślę, że pomaga. Na przykład znam Modliszów, znam Jodłownik, znam Kamionki, więc jak najbardziej pomaga.
Jak sprawuje się samochód?
Na razie bez zarzutu. Wypadliśmy trochę z drogi, nawet szpachla popękała, ale będzie dobrze.
Gdzie tam szpachla? To nie szpachla, prawda? <laughs> BMW 36 ma prawo, oczywiście ze względu na swój wiek do takiej historii, ale to bardzo fajny, bardzo szybki samochód.
Dokładnie, też jestem tego zdania.
Jaki plan na kolejną pętlę?
No, wrócić na podium. Dostaliśmy karę, straciliśmy troszkę przez wypadnięcie z drogi, ale myślę, że nadrobimy. Jesteśmy dobrej myśli.
A ze mną jest Krzysiek Święcicki. Jak się jedzie?
Dzień dobry. No, świetnie się jedzie. Szybciutko, na spokojnie. Także trzymamy tempo z wczoraj.
Taki dobry niedzielny poranek, dobrze spędzona pierwsza część dnia.
Tak, bardzo dobrze, ale rano kawki nie wypiłem i teraz tak bardzo mi się jej chce. No i jedziemy dalej, nie? Także szybka kawa, mały serwis i lecimy dalej z dniem.
Powiem ci, rozmawiałem z niektórymi zawodnikami i powiedzieli, że zamiast kawy być może melisa by się przydała. Taka propozycja czasami na szybkie odcinki specjalne. To pobudzenie było z rana, prawda?
W sumie nie. Ja akurat tak podchodzę do tego, bo już dosyć długo to robimy, że <laughs> na spokojnie zawsze pierwsza pętla, a potem kawusia, ale myślę, że raczej tempo utrzymamy takie, jak mieliśmy teraz, bo <clears throat> nie ma sensu dziczyć na tą chwilę, nie? Mamy dużą stratę do poprzedników, mamy dużo nadrobione za nami, także nie chcemy czegoś głupiego zrobić, żeby to stracić.
To ostatnie pytanie od kuchni. Kawa z mlekiem czy bez?
Bez. Czarna i gorzka jak życie.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia. <laughs>
Michał i Sylwia. No i po kolejnych odcinkach specjalnych Sylwia, Michał i wasz Ford Escort RS Cosworth, ale także Millers Oils, historyczne rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski. Rajd trwa, zabawa trwa.
Zabawa trwa, atmosfera jest wspaniała, naprawdę. Nasz cykl uważam, że jest fenomenalnym wydarzeniem. No i co? Zakończyliśmy pierwszą pętlę, wróciliśmy w dobrych humorach, chociaż nie obyło się bez przygód. Przed Jodłownikiem mieliśmy miłą pogawędkę z policjantami, panowie w mundurach chyba podziałali na mnie tak rozpraszająco, że pierwszy raz od lat zgubiłam się w opisie. Rzeczywiście Michał jechał co widział przez pewną partię, ale stosunkowo szybko.
Nie trafiła z kuchni do dużego pokoju praktycznie, tak bym powiedział dla kibiców.
<laughs> No, dokładnie.
Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że ty jesteś, bo naprawdę też nam zawsze poprawiasz przez te wywiady trochę atmosferę, że tak można się wyczyścić. Życzę naprawdę każdemu, bo jest rewelacyjny sezon. Twierdzę, że naprawdę te nowe WRC są przepiękne. Są troszeczkę, mają techniczne jakieś problemy, słyszę, widzę, ale naprawdę sezon jest rewelacyjny i się cieszę, że w tym roku znów praktycznie mamy prawie 30 samochodów.
To jest piękne, ja wam pięknie również dziękuję za wasze słowa, bo dobrze was widzieć na Mistrzostwach Polski, dobrze was widzieć w Świdnicy, dobrze, że walczycie, że się bawicie, wprowadzacie bardzo dużo pozytywnej energii do tego cyklu.
Dzięki bardzo. Dzięki, że jesteś, dziękujemy kibicom i tak dalej.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia, pa! Maciek Lubiak, 53. Rajd Świdnicki, pierwsza runda Millers Oils historycznych rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski i niedzielny poranek za wami. Jak było?
No, dobrze, aczkolwiek szybkie odcinki, dużo, dużo można powiedzieć kamyków, dużo syfu naniesionego, szczególnie na tych szybkich partiach, ale załogi RSMP nas bardzo dobrze ostrzegają i to szczególnie te najbardziej pechowe, które wyleciały z drogi i pokazują nam okejką, gdzie są takie newralgiczne miejsca. No, jazda jest fajna, aczkolwiek ten samochód jest nieobliczalny i trzeba być naprawdę mocno skupionym i jechać płynnie, żeby robić dobre czasy.
Maćku, zasmakowałeś w swojej karierze jazdy i samochodami najnowocześniejszymi, ale cóż takiego sprawiło, że startujesz w HRSMP, że startujesz samochodem historycznym? Cóż takiego jest w tych rajdach, co przyciąga Maćka Lubiaka, zawodnika wielkiego formatu właśnie do tych mistrzostw?
No przede wszystkim atmosfera i ja to zrobiłem dlatego, że no, wiele lat ścigałem się autami nowoczesnymi i zawsze jako mały dzieciak dorastałem wśród samochodów no, tej epoki i ściganie się tymi autami jest taką, można powiedzieć, trochę przesiadką do takiej pełnej analogii, ale do takiego, można powiedzieć, prawdziwego rajdowania, gdzie czuć tą benzynę, to paliwo, gdzie to auto tak naprawdę każde trochę inaczej jedzie. Zupełnie więcej, dużo więcej wymaga od kierowcy i umiejętności skupienia, wjeżdżenia, a szczególnie Porsche. No to jest samochód, który jest no, 74 rok, to jest auto 2 lata starsze niż ja, więc ta jazda tym autem jest naprawdę, no taka trochę czuję się jak z filmów Le Mans. Ducha walki, ducha rajdów się w tym aucie czuje nawet na dojazdówce i to jest wspaniałe, że takim autem można tak szybko jeździć. No i tak się dobrze tym bawić. No myślę, że to jest fajna seria, szczególnie ta seria do Mistrzostw Europy, gdzie tych samochodów jest bardzo dużo i różnych i można się też na nie napatrzeć. I atmosfera jest niesamowita tych rajdów.
Trzymamy kciuki za kwintesencję sportu samochodowego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A ze mną jest Marcin Kwaśny i jego przepiękne Subaru. Jak się jedzie?
Witaj. Jedzie się dobrze, aczkolwiek jest to mój pierwszy start w samochodzie czteronapędowym, dlatego nie chcę szaleć i jedziemy generalnie po naukę treningowo.
Nie, samochód czteronapędowy, ale to jeden z najbardziej klasycznych czteronapędowych samochodów. Przepiękna, przepiękna konstrukcja. Jak ci się podoba?
Ten samochód zawsze był bliski mojemu sercu, dlatego też go kupiłem. Kupiłem go bardzo niedawno. I no jest bardzo jeszcze sporo pracy przy nim, dlatego no, trzeba jeszcze kupę pracy, energii i czasu spędzić przy nim.
Widać, że ten samochód ci się podoba, a dotykając ten samochód, on drży nawet na wolnych obrotach. Emocje ogromne, prawda?
Zgadza się, zgadza się. Wibracje są fajne, ale tak te samochody właśnie powinny pracować. Prędkość biegu jałowego jest w zasadzie taka sama jak była w epoce, jest to około 1800 obrotów, więc w zasadzie dźwięk jest niemalże identyczny.
Bajkowo, bajkowo życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Okej, dziękuję, powodzenia.
A ze mną jest Marcin Majcher, przed chwilką komplementowany przez Maćka Lubiaka. Jak ci się jedzie?
Dobrze, teraz już całkowicie spokojnie. Takie nam się wydaje, że auto się miękkie zrobiło, więc jedziemy, zwłaszcza te szybkie partie gdzieś, to jedziemy z taką dużą dozą bezpieczeństwa i patrzymy w kierunku mety. Tam już czy jedno miejsce wyżej, czy niżej, to nie robi różnicy. Chodzi po prostu o to, żeby... Mamy już tą metę gdzieś tam Na oku i chcielibyśmy tam dotrzeć.
Trzeba na tą metę dotrzeć oczywiście. Jak sprawuje się samochód?
Samochód ok, mamy właśnie tylko wrażenie, że się zrobił jakiś taki dzisiaj bardziej miękki. Zaraz będziemy patrzeć, o co chodzi. Albo ta charakterystyka odcinków dzisiaj jest taka bardziej, może jest bardziej przyczepnie po prostu i dlatego nam się wydaje, że jest bardziej miękkie. Zaraz będziemy sprawdzać.
To analizujcie, tego czasu trochę będzie na analizę i do zobaczenia na kolejnej pętli.
Do zobaczenia.
Ze mną jest Szymon Rusin, przepiękne BMW, widowiskowe BMW z takim kierowcą na pokładzie. Jak się jedzie?
Bardzo dobrze. Wiesz, do chwilę potrzebowałem, żeby się rozkręcić, ale już jest lepiej. Już czuję ten feeling z powrotem w E36, także.
Piękna pogoda, również wielu kibiców na trasie. Jaki plan na drugą pętlę?
No, systematycznie troszkę przyspieszać, ale myślę, że takim w miarę spokojnym tempem do mety. To jest w sumie nasz pierwszy udział w HRSMP. Wcześniej w Mistrzostwach Polski się ścigaliśmy, także chciałbym ukończyć ten rajd, żeby tak dobrze zacząć ten cykl.
Jak Ci się podoba właśnie inauguracja startów w HRSMP i atmosfera w tym cyklu?
No właśnie szczególną uwagę zwrócił na atmosferę. Bardzo sympatyczni ludzie, bez takiej szczególnej napinki, spokojnie, przyjacielsko. Myślę, że atmosfera jest dużo fajniejsza niż rzeczywiście w RSMP. Także bardziej mi to odpowiada.
To powiem Ci jeszcze, że zainteresowanie kibiców tym cyklem jest również przeogromne i ono wzrasta.
Tak, myślę, że tutaj zmiana regulaminowa, że pozwolili autom do 2000 roku startować w tym cyklu, to myślę, że spowoduje bardzo duży przyrost samochodów, no i rozwój tego cyklu. Także myślę, że to była bardzo dobra decyzja, no bo te auta to już też takie youngtimery tak naprawdę i bardzo no, dobrze się je ogląda po prostu.
Zdecydowanie tak. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Super, dziękuję, do zobaczenia.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.